Pytałam się Krychu, jakie procenty w takim razie? Naprawdę? A to, to tego trolek już jakby nie popieram, no bo jeżeli już masz ten produkt kupiony, no to jakby no trochę chujowo go wylewać, bo to są i wydane pieniądze, i zmarnowane jedzenie, w tym przypadku napój, ale no jakby nadal, nie? Dobra. Ja sobie tylko zrobię tak i trzydzieści sekund. Ui. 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 Bączki kręcę. Dobra, let's go. Dobrze, trolek. Gdzie oni mogą być? Okej. Kurczę, myślałam, że mi się udają wystalkować na maksa. Gipka. Ale zauważyła pindzia, no. Paleta? Nie, okej. Raz. Raz. Szkoda mi gena. Dzień dobry, Eldron. A bardzo dobrze, co tam u ciebie? Przedszkola. Really, bro? Czekałaś tyle tylko po to, żeby mi paletę zrzucić na pysk? Okej. Ciekawie. O, to już szybko z genami poszło. Yy, w głowie, a tak to teraz i nawrotki trzymam i chuj piwo. No to superancko. Superancko. Życzę dobrej zabawy.
Okej. A no troszkę chujoza jest, powiem szczerze. Jest trochę słabo. Nie no, nie ma szans. Jest trochę słabo, biorąc pod uwagę te generatory tutaj. Ale za to wszyscy przyszli ją ratować, więc zakładam, że... A no teraz nikt bardzo nie kręci generatorów. Dobra, podejdę sobie tu.
Hejka, dziubaski!
Hejka. Cześć choineczka, dzień dobry. Zbadam. Jakie masz ustawienia na rzeczy typu basketball? Nie mam basketball. Mogłam od razu z tym atakiem wyjść.
Hejka, dziubaski!
Cześć Nessas. Tak, ja włączyłam, no. Zaraz się napiję. Tam. Kiedy Roblox? Oj, nie wiem. Oj, nie wiem. Dzisiaj chwilę grałam w Robloxa. Okno? Okej. Okej. Tylko nie Roblox? Czemu nie? Co ty masz, trolek, do Robloxa? Dobra, wiś. I ktoś za mną cały czas skrupulatnie szedł. Gdzie? Cześć Sven, siemanko. Nie no, do dupy poszło mi tym ghostem. Roblox to największy przeciwnik graczy Minecrafta? No ja nie jestem graczem Minecrafta.
To już chuja zrobię w tym meczu, szczerze mówiąc. Ale ja jestem, no przecież Trolek, ja cię nie będę zmuszać do grania w Robloxa. No chujowo. Raczej tym nie poszedł challenge. Ale plagą cztery K bez perków. No to raczej w miarę spoko. Nie no, jeszcze zagram z dwie killerem normalnie. Jeszcze z dwie normalne bym zagrała, myślę. A nie tak tylko bez, bez tych, bez perków. Co tam, Sven, u ciebie? Jak tam dzionek? Oni opluli ją chyba. Tak totalnie ją opluli. To nie odpalam. A jaką masz kolejkę? Ja pizgam, zdjęła ją. O, kurwa. No to tyle z moich fragów, kuźwa, na Ghostim. Okej, jednak będzie jeden frag na Ghostim. Odpoczywam po siłowni, oglądam dobry streamek. A, bardzo mi miło. Jak ci gierki idą? Wiesz co, na razie to zaczęłam robić challenge, bo od... No od jakiegoś czasu już, ro- już robię challenge na killera. Eee, od Otzdarvy. Po prostu gram każdym killerem po kolei, bez perków, bez addonów, bez offeringów. Na koniec będę e, liczyć średnią. No więc Plagusia cztery K, a Ghosty no niestety jeden. <laughs> I tak zawsze po dwóch killerów sobie tak pykam na streamka. Więc mogę odhaczyć, że Ghosty niestety jeden.